Proszę Państwa, a myślę, że Państwo już widzą, kto tutaj zmierza. Na pewno prezes Michał Świącik i na pewno zawodnik Tauronu Włókniarza Częstochowa Kacper! Tak jest, jest z nami. No i za chwileczkę będzie miał jeden i drugi dżentelmen dla Państwa coś do powiedzenia.
Szanowni Państwo, na osłodę tego dzisiejszego remisu chciałem przedstawić nowego, starego zawodnika Włókniarza Częstochowa 2024, Kacpra Worynę.
Cóż, no nie tak to sobie dzisiaj wyobrażaliśmy i nic nie pozostało jak przeprosić za taki wynik, no bo to jest tragedia, no. Obiecujemy postanowienie poprawy, teraz ważne mecze przed nami, także skupiamy się na tym, patrzymy już w przyszłość. Od siebie mogę dodać tyle, no nie wiem, czy zawsze zawodnik zgłaszany musi zepsuć mecz, żeby tak było, nie wiem. Także przepraszam, bierzemy to na klatę i no, bardzo się cieszę, że zostaję z wami na przyszły sezon. Mam nadzieję, że wy również, pomimo tego słabego wyniku dzisiaj. Gorzej być nie może. Także patrzymy przed siebie i walczymy. Dziękuję.